Dawno, dawno temu było takie powiedzenie: poznasz głupiego po czynach jego. Ale w naszym współczesnym świecie moglibyśmy powiedzieć, że głupota to poznanie prawdy, zobaczenie prawdy na własne oczy, a mimo to wciąż wybór wiary w kłamstwa. Wiara w kłamstwa, pomimo znajomości prawdy, jest właśnie głupotą. Dzisiejsze wideo publikuję na YouTubie, więc muszę używać sformułowań, które, wiadomo, będą kamuflować prawdziwe odniesienia do sytuacji, w której znaleźliśmy się ostatnio. Ale wszyscy, którzy mnie oglądają, na pewno poprawnie odszyfrują tę anegdotę. Więc witajcie, moi drodzy słuchacze. Dziś chcę z wami podzielić się takimi moimi przemyśleniami na temat przypowieści lub bajek z morałami, jak ktoś woli. Czy zastanawialiście się kiedykolwiek, dlaczego tak bardzo kochamy te krótkie historie, które przekazują nam wiele mądrości? Um, takim jednym z powodów jest z pewnością ich zwięzłość i głębia myśli. W przypowieściach kryje się wiele ukrytych znaczeń, które są często trudne do odkrycia. Ale to właśnie sprawia, że są one aż tak cenne. Każde ich kolejne czytanie lub wysłuchanie daje nam szansę na odkrycie czegoś nowego. Co więcej, przypowieści są ponadczasowe. Ich mądrości i wartość nie przemijają wraz z upływem czasu. Zawsze można w nich znaleźć coś, co będzie miało zastosowanie w naszym życiu. One nie tylko uczą nas życiowej mądrości, ale i bawią. No w końcu każda dobra przypowieść ma swój sens na wielu poziomach, które mogą nas rozśmieszyć lub nawet wzruszyć do łez. A przecież, no chyba wiemy wszyscy, nie ma nic lepszego niż nauka właśnie poprzez zabawę. No, ja tak sądzę, wy też prawdopodobnie. Co więcej, przypowieści są bardzo łatwe do zapamiętania, dzięki czemu mogą stać się dla nas swojego rodzaju takim drogowskazem w trudnych momentach życiowych.
Mogą nam także um, przypomnieć o wartościach, które są dla nas ważne i pomóc nam podjąć właściwe decyzje. Podsumowując, przypowieści to skarbnica mądrości, która nigdy się nie opróżnia. To idealny sposób na poznanie siebie, siebie samego właściwie i świata wokół nas. Dlatego zachęcam Was, drodzy moi słuchacze, do czytania i słuchania przypowieści, a przede wszystkim do odkrywania ich głębi i mądrości, które są w nich ukryte. Dzisiaj chcę Wam przypomnieć taką bajeczkę, która zatytułowana jest Nie kłóć się z osłami. To na pozór naiwna bajka, ale ma w sobie mnóstwo mądrości. W skrócie to taka historia, która ostrzega nas przed angażowaniem się w bezsensowne spory lub debaty z upartymi lub głupimi ludźmi, którzy raczej no, nie zmieniają zdania. Przypowieść ta sugeruje, że lepiej skoncentrować swoją energię i wysiłki na bardziej produktywnych zajęciach niż próbować przekonać kogoś, kto nie chce lub nie może dać się przekonać. Ta rada no, może być szczególnie cenna w sytuacjach, gdy emocje sięgają zenitu, a nastroje nasze mogą wybuchać, co prowadzi do bezproduktywnych i potencjalnie e, jakichś szkodliwych konwersacji lub nawet kłótni. Zobaczcie, jak to dokładnie pasuje do naszej sytuacji, w której większość społeczeństw znalazła się w ostatnim czasie. Mamy osłów w mediach i tak zwanej telewizji, którzy argumentowali i ciągle argumentują bezsensowne sprawy, spierając się o szczególiki, a pozostawiając na marginesie poważne problemy i w ogóle ich nie tłumacząc. Mamy też polityków, których poziom autorytetów zszedł poniżej oślego poziomu. Teraz jeszcze nie wiem, czy jest to już dno ich kompetencji, czy jeszcze nie. Ale za nimi mamy tak zwane niezawisłe sądy i sędziów, którzy powinni w majestacie prawa wydawać sprawiedliwe wyroki, ale są niczym innym jak rękawem korporacyjnych wypocin narzucających społeczeństwu kaftan zniewolenia. Przekonacie się sami, bo przeczytam wam tę przypowieść i później podzielę się moimi przemyśleniami, bo nie wszystko jest złotem, co się świeci. Znalazłem ją na internecie, tą, tą przypowieść. Nie kłóć się z osłami. Pewnego dnia osioł i tygrys dyskutowali o trawie. Trawa jest niebieska, upierał się osioł.
No jak to? Przecież trawa jest właściwie zielona, oponował tygrys. Dyskusja stawała się coraz bardziej zażarta i obydwoje postanowili poddać się arbitrażowi u króla lwa. Pobiegli na leśną polanę, gdzie na swoim tronie siedział lew. Osioł już z daleka zaczął krzyczeć: Jego wysokość, jego wysokość, czy ta trawa jest niebieska? Potwierdź proszę, że trawa jest niebieska, bo tygrys ciągle się ze mną kłóci. Chcę, żebyś przemówił mu do rozsądku. Lew, widząc szaleństwo i zacietrzewienie osła, rzekł: Tak, trawa jest niebieska, odparł król lew. Uradowany osioł zaczął podskakiwać, śpiewając: trawa jest niebieska, trawa jest niebieska. Ale królu, ukarz tego tygrysa, bo uparcie twierdzi, że trawa jest zielona i mnie tym bardzo denerwuje. Król lew zadumał się i rzekł: tak, oto tygrys otrzymuje za karę pięć lat milczenia. I szczęśliwy osiołek pobiegł w kierunku łąki, by podzielić się tą wiadomością z innymi osłami. A zdziwiony tygrys, chcąc poznać przyczynę swojej kary, zapytał króla lwa: Królu, przecież dobrze wiemy, że trawa jest zielona. Dlaczego mnie ukarałeś? Tak, tygrysie, trawa jest zielona, masz rację. Lecz ukarałem cię z innego powodu niż koloru trawy. Kara jest za to, że tak odważne i mądre zwierzę jak ty marnuje czas na kłótnie z osłem, a na dodatek przychodzi tu i marnuje mój czas zadawaniem tak niedorzecznych pytań i rozstrzyganiem tak błahych spraw. Najgorszą stratą czasu i życia są kłótnie z głupcami i fanatykami, którym nie zależy na prawdzie i rzeczywistości, ale jedynie na udawaniu swojej racji, na zwycięstwie ich przekonań i iluzji. Nigdy nie marnuj czasu na kłótnie, które nie mają sensu. Są też ludzie, którzy bez względu na to, ile dowodów im przedstawimy, nie są w stanie zrozumieć. Są zaślepieni swoim ego, noszą w sobie nienawiść i urazę. I jedyne, co chcą mieć, to rację, nawet wtedy, kiedy jej nie mają. Kiedy ignorancja krzyczy, inteligencja milczy. Twój spokój i cisza są warte więcej. Tak zakończył swój osąd lew.
Morał tej bajki wydaje się być dość wyraźny, że nie warto spierać się z głupcami o coś, co jest oczywiście fałszywe, bo to po prostu strata czasu. Taki właśnie tekst znalazłem na internecie i wydaje się być on okej, ale zastanówmy się nad tym głębiej. Jeśli rzeczywiście tak będziemy się zachowywać jak król lew i tygrys, tworzymy w, ten, w tym momencie taką niebezpieczną sytuację, ponieważ głupcy, którzy wierzą w rzeczy, które są oczywiście fałszywe, mają niefortunną statystykę dramatycznego pogarszania świata. Co nasila się, gdy ci głupcy albo sami mają władzę, a jest ich wielu, albo mogą odwołać się do kogoś posiadającego władzę i ukarać racjonalnie zachowującą się osobę. Jak to się właśnie dzieje w tej bajce, kiedy osioł ma możliwość odwołania się do najwyższego źródła prawa, czyli w tym momencie króla zwierząt. Przykład lwa karzącego tygrysa za przeszkadzanie mu błahostkami i zabieranie czasu w sporze o kolor trawy jest postrzegany jako pozycja typu no, nie karm troli, bo dostaniesz po uszach, która nie odnosi się do tak naprawdę do źródła problemu. Na pozór jest to logiczne podejście i większość z nas podświadomie zgadza się z tą decyzją. Ale, ale no właśnie, zawsze jest to ale. Może lepszym podejściem byłoby znalezienie sposobu na rozwiązanie tego sporu i zapobieżenie rozprzestrzenianiu się fałszywych przekonań, na przykład przez konsultację z jakimś ekspertem w specyficznej dziedzinie, zamiast z autorytetem w sądzie, takim jak na przykład sędzia, czy w tym wypadku właśnie z królem zwierząt. Moim zdaniem przykład koloru trawy z bajki jest też kiepski, ponieważ postrzeganie koloru jest subiektywne, a dwie osoby widzą różne kolory, mogą widzieć różne kolory. Na przykład daltonista nie będzie widział zielonej trawy, czy też wiadomym faktem jest to, że kobiety postrzegają większe spektrum kolorów niż na przykład mężczyźni. Postrzeganie koloru jest więc subiektywne i jest całkiem możliwe, że dwie osoby naprawdę widziałyby różne kolory. I nie sądzę, żeby o to chodziło. Jak powiedziałem, myślę, że powinniśmy postrzegać to jako oczywisty fakt, że trawa jest w rzeczywistości zielona, tak jak większość z nas ją widzi. Są oczywiście odmiany niebieskiej trawy, ale to, to bardzo mały, nieistotny procent. Ale w tak zwanej demokracji wszyscy są równi, więc każdy głupiec może marnować czas każdemu mędrcowi i spierać się na temat na przykład niebieskiej trawy.
Czasami jednak e, rozmowa z głupcami o ich przekonaniach niekoniecznie jest stratą czasu, ponieważ ludzie mogą zmieniać zdanie na temat głupich przekonań. Jednak ważne jest, aby zdecydować, kiedy przestać się z nimi kontaktować i wybrać sposób działania na podstawie analizy takiego domniemanego spotkania. Innym problemem może być generalizacja. Nazwanie kogoś upartym głupcem za to, że nie słucha argumentu bez próby jego, jakiegoś jego wysłuchania, jest moim zdaniem nieodpowiedzialne i trochę egoistyczne. Ludzie cały czas zmieniają zdanie na temat głupich przekonań. W żadnym wypadku rozmowa z nimi o tych przekonaniach nie jest stratą czasu. Jasne, że nie chcielibyśmy robić tak, tego, jak to zrobił tygrys tutaj, ale sugerowanie, że osioł jest takim oszołomem, że nigdy nie może mm, zobaczyć prawdy, jest, powiedziałbym, delikatnie obraźliwe, a także dosłownie no, nie możemy zmienić świata tak naprawdę, jeśli nie zmienimy umysłów ludzi. A to też no, obejmuje umysły wszystkich głupców. Oczywiście e, może się zdarzyć, że zderzymy się ze ścianą idiotycznych argumentów w rozmowie tam z kimś, ale wtedy to my właśnie decydujemy, co zrobić. To nasza decyzja, to, to nasz czas, to my decydujemy, jak go spędzimy, bo prawdziwą mądrością w tym życiu jest dysponowanie własnym czasem, którego nie da się kupić za żadne pieniądze. Reasumując, nikt w tej przypowieści nie powinien być ukarany i oczywiście nikt nie powinien był prosić kogoś o ukaranie, ale w takiej sytuacji właściwym działaniem ze strony władzy jest powiedzenie, no, oboje nie macie racji, rozejdźcie się sobie do domu, w spokoju podajcie ręce i to wszystko. Przed ukaraniem tygrysa lew mówi jednak osłowi, że jeśli wiesz, że trawa jest niebieska, to trawa jest niebieska. A co jeśli ktoś zmusza nas, aby wierzyć, że coś jest obiektywnie fałszywe? Stało się to w ostatnim czasie na masową skalę z informacjami w mediach. Jest to coś okropnego. To jest okropna rzecz, rzecz jak um, mówi się coś komuś, co jest nieprawdziwe i się jeszcze z tego śmieje. Przydałaby się lekcja na temat subiektywnej percepcji i, i obiektywne nauczenie się obiektywne, obiektywnego przedstawiania sprawy. Lew w tym wypadku nie dał ani jednej takiej lekcji w tej bajce, a autory, autorytety w ostatnich kilku latach zrobiły to samo, wiecie z czym. Tu jesteśmy na YouTubie, więc nie będę dalej wchodził. Przekazywali nam informacje i śmieli się z tego, że my się tego słuchamy. W tej chwili się tego wypierają, ale my pamiętamy dobrze, co oni zrobili. A także w tej bajce zobaczcie, że lew nie dał obiektywnej opcji do rozpatrzenia tak naprawdę tego problemu. A wracając do, do sedna tej bajki, na pierwszy rzut oka osioł tutaj ma przynajmniej pewną władzę nad tygrysem, ponieważ może iść do króla i poprosić króla o interwencję siłą w celu ukarania tygrysa, co lew oczywiście robi. To naprawdę ma znaczenie, kiedy ktoś myli się w jakiejś istotnej sprawie, gdzie jego błąd wpływa na innych. Nawet jeśli wpływ, ten wpływ polega na przekazaniu innym nieprawdy, która nie powoduje zauważalnych szkód, nie jest to dobra rzecz. Należy temu zapobiegać, wyodrębnić i ukazać jako po prostu kłamstwo. Po prostu to jest kłamstwo. A proszenie władzy o ukaranie osoby, która się z tobą nie zgadza, jest prostacką formą donosicielstwa, więc to także trzeba naświetlić, a bajka tego nie uwzględnia. A z drugiej strony to dość nieodpowiedzialne nazwać kogoś upartym głupcem za to, że się ciebie na przykład nie słucha, kiedy nawet nie próbowałeś przedstawić konkretnych argumentów. No, z drugiej strony też e, mamy pełne prawo nazwać kogoś upartym głupcem, kiedy przedstawiłeś argumenty, a on nie słucha, lub gdy wiele razy widzisz, jak ktoś mówi nieprawdę i dobrze wiesz, że stoją za tym niezbite dowody. Nie mówię, że trzeba mieć nieskończoną jakąś tam cierpliwość dla głupców. Um, ignorowanie i negacja głupców w naszym życiu um, i przejście dalej jest całkowicie uzasadnione, jeśli tego właśnie chcemy. Zasadniczo myślę, że jest w tej przypowieści jądro dobrego przesłania, ale jest ono zrujnowane przez sam wątek tej historii. Nie możemy w ten sposób dać żadnej wartościowej lekcji na temat marnowania czasu e, albo nauczenia tego, czego nie można się nauczyć, a, a ta bajka w ten sposób to pokazuje, dosłownie to pokazuje, jak to, co jest rzeczywistym kłamstwem, wywiera moc władzy, by ukarać cię za twoje właściwe przekonania. W ten sposób wysyła dokładnie odwrotną wiadomość. Nagrałem ten film, gdyż tę bajeczkę ludzie rozpowszechniają na internecie, na Facebooku i innych mediach społecznościowych jako wzór do naśladowania. Ale tak jest, że wszystkim, jak się... Tak jest, jak, jak zobaczcie, jak, jak czemuś się przyjrzymy, jak, jak czemuś dobrze się przyjrzymy, to zobaczymy wiele aspektów jednej historii. Jedno jest pewne. Główny przekaz i morały są bardzo trafne i pomogą nam nawigować lepiej w życiu, jednak forma przekazania moim zdaniem jest trochę jak odbicie w krzywym zwierciadle. Ale każdy może wyciągnąć sobie mm, jakieś tam e, no, wnioski dla siebie dobre. Podsumowując e, to wszystko, to trzeba powiedzieć, że nie możemy tracić czasu na kłótnie z ludźmi, którzy najwyraźniej nie są zainteresowani słuchaniem rozsądku lub faktów. Niektórzy ludzie będą trzymać się swoich przekonań nawet w obliczu przytłaczających dowodów na coś przeciwnego. Tak jak się w tej chwili dzieje z wszystkimi tymi chorobami, no wiecie po czym, nie? Kłótnie z ludźmi, którzy nie są otwarci na zmianę zdania, mogą być frustrujące i bezproduktywne. A kłótnie z osobami u władzy mogą mieć konsekwencje, nawet jeśli mamy rację. Ważne jest, aby mądrze wybierać swoje bitwy i koncentrować swoją energię na obszarach, w których możemy coś zmienić. W niektórych przypadkach lepiej po prostu odejść od sytuacji, niż wdawać się w jakąś bezowocną kłótnię. Postrzeganie może być subiektywne i ważne jest, aby zdawać sobie sprawę, że ludzie mogą postrzegać e, rzeczy inaczej w oparciu o własne doświadczenia i przekonania. Ale karanie kogoś za jego przekonania lub opinie nie jest produktywnym ani sprawiedliwym sposobem radzenia sobie z nieporozumieniami. Ważne jest, aby szukać obiektywnych informacji i opinii z różnych źródeł, wiarygodnych źródeł, zamiast polegać na pogłoskach lub jakichś tam osobistych uprzedzeniach. I ostatecznie, i, i to jest oznaka naszej wolności, każdy decyduje, jak spędzić czas i energię oraz jakie bitwy warto stoczyć w naszym własnym życiu. Dziękuję za oglądanie. Do następnego razu.
Ton.